Dzień dobry wszystkim! Dzisiaj nagrywam Brawl Starsa. Oczywiście subskrybujcie mój kanał i jak coś, możecie mi napisać, czy wy macie tak samo, kiedy gracie, że wam się ze Star Dropów jakieś nie wiadomo co wypada, bo mi tak. A wam ja nie wiem jak, ale ja tego nie lubię i Brawl Stars w ogóle zepsuł całą grę, bo oni usunęli megaboxy i o tym chyba każdy wie, ale dodali teraz star dropy i aby powrócić graczy, dodają teraz dwie gwiazdki, możecie tam w koncie sobie zobaczyć. Tak, za kogo będę grał? Ja chyba za Leona, ale możecie mi wybrać kogoś później. Napisać w komentarzu, kogo miałem wybrać. I gra się zaczyna, jak coś. A wy napiszcie, jakie macie postacie i ile ich macie. O, Shelly ze mną gra. Jakaś piłkarska. O nie, o nie, o nie! Kurwa. Kurde. Nie, Shelly. Weź tam idź. A ode mnie się odczepcie, szatany. Szatany! Jak coś, mam nick Willy Wonka. I mogę wam jeszcze pokazać moje ID, będziecie chcieli się dodać, to mi napiszcie w komentarzach. Wtedy jak wy się do mnie dodacie i napiszecie to mi w komentarzach, to ja was mogę z wami zagrać. No, tym razem oczywiście umarłem i Shelly chyba też teraz. No to nie wiem. Ale nie przestajemy, gramy dalej. Można o czymś poopowiadać na przykład na filmikach, na przykład jakie się ma życie, można powiedzieć. Na przykład Karla, jak mam. Chodzę o tak i gram za Karla. W następnym filmiku napiszcie mi, w jaką grę mam wam zrobić, bo ja nagrywam w sumie wszystkie gry, ale mogę wam niektóre na przykład nagrać. Jak będziecie chcieli, to mi napiszcie obowiązkowo, to wam nagram. Akurat teraz gra się zaczęła i chyba Penny mnie teraz ukradnie skrzynię, ale nie. Zabiłem Poco, ale Poco jest słaby. Jak na mnie. Przepraszam fanów Poco, ale dla mnie on jest dość słaby.
Muszę uratować Franka. A dziwne, czemu Franek go zabił? O, dobra, wygraliśmy 9 pucharków. Ponowna gra.
Carol is my name.
Jak coś, ta pomoc taka, że o tak o właśnie latać, to jest bardzo dobra pomoc. Ta druga też jest dobra, bo ty jakby świecisz takim ogniskiem czy coś typu tego. I ten cały skin, on jest dość stary, ale niedawno go z powrotem dodali na parę dni i go już usunęli. O, niestety. Ale chyba nam to... Dobra. Z Frankiem teraz nie gram, bo on też nie chce. O. Jak coś, wybierzcie mi, za kogo mam grać, bo ja mam dwie postaci i za każdą potrafię grać prawie. Nie wiem, która wersja Cordeliusza, waszym zdaniem, jak wy go znacie, jest najlepsza, bo u mnie jego wersja skin to jest ten, który się jakby dymi ogniem, czy coś typu takiego. O, nie lubię Buzza. Jest. O nie.
I'm a cool cat.
Idę tu. To jest ostatnia runda i filmik się kończy, ale jak będziecie chcieli, to zrobię jeszcze dzisiaj drugi. Mogę zrobić, mogę grać. I obowiązkowo się subskrybujcie i piszcie mi w komentarzach, jaka seria ma być powinna. Druga ma być, powinna być, no. I jak już się zdecydujecie, to mi napiszcie, ja postaram się nagrać każdą grę. Mam też wszystkie FNAFy, mogę wam nagrać, bo jestem fanem FNAFa. To mamy ich obecnie, można powiedzieć, że wszystkie, FNAF 9 i tak dalej. Ale FNAF 9 mi trochę teraz nie działa, bo mi się zepsuł komputer. Więc no, będziecie wiedzieli, czemu nie nagrywam go, ale bardzo chciałem. Star Dropa by wam przeszedłem. Dobra, drugie miejsce, nie tak źle.
Jeszcze wam na koniec pokażę ID. Możecie sobie go wpisać później. I subskrybujcie mnie, proszę, bo mam tylko dwa subskrybenty. To jest moje ID. Możecie mnie dodać. Jeszcze mi napiszcie swoje niki. I to już. Pa!